W 1922 roku powstała trzyosobowa grupa założycielska Klubu Sportowego Trzebinia, w skład której wchodzili inżynier dr Jakub Fischler, kierownik siarkownik Zakładów Hutniczych w Trzebini, inżynier Karol Włodarczyk, kierownik w rafinerii nafty, członek Sokoła oraz Stanisław Hanel, urzędnik w rafinerii nafty. Grupa ta zwróciła się z oficjalnym pismem do Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Trzebini o wyrażenie zgody na założenie klubu sportowego, przedkładając równocześnie do akceptacji projekt statutu. W momencie składania owego pisma w ramach Trzebińskiego Sokoła działało już szereg sekcji sportowych, głównie lekkoatletycznych i gimnastycznych, a także drużyna piłki nożnej Czarni. Ponadto przy miejscowych zakładach pracy działały jeszcze dwie inne drużyny piłki nożnej. Polonia przy rafinerii nafty i Wiktoria przy zakładach hutniczych. Wszystkie trzy drużyny piłkarskie były jednak niestowarzyszone, więc nie brały udziału w rozgrywkach na szczeblu wojewódzkim. Kiedy zatwierdzono powstanie klubu sportowego Trzebinia w 1923 roku, wspomniane drużyny zniknęły ze sportowej mapy naszego regionu, ponieważ ich zawodnicy przeszli do nowo powstałego klubu. Prezydium Województwa Krakowskiego pismem z dnia 29 marca 1923 roku wyraziło zgodę na powstanie Klubu Sportowego Trzebinia. Zawodnicy Klubu Sportowego Trzebinia przez kilka lat korzystali z boiska byłego klubu Czarni przy Towarzystwie Gimnastycznym Sokół, aż do wybudowania swojego w latach 1928-1930 za kolonią domków hutniczych przy współczesnej ulicy Pułaskiego. W 1930 roku został oddany do użytku nowy stadion sportowy Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Sierczu oraz strzelnica do broni małokalibrowej. Z otwarcia obiektu obszerną relację zamieścił wówczas ilustrowany Kurier Codzienny. Nowo otwarty stadion, wybudowany według wszelkich wymogów sportowych, robi imponujące wrażenie. Jest on wymiarów 167 na 87 metrów. Wokół wybudowana bieżnia pięciotorowa. Na stadionie skocznie do skoków wzwyż i o tyczce, stanowiska na rzuty dyskiem, oszczepem, kulą i inne urządzenia. Na środku stadionu boisko piłki nożnej, oddzielnie boiska dla koszykówki i siatkówki.
Zaraz po wojnie w 1945 roku byli piłkarze klubu sportowego Trzebinia oraz pracownicy zatrudnieni w gumowni założyli klub sportowy Gumownia, który miał kontynuować tradycje piłkarskie na terenie Trzebini. Z racji przynależności zakładu do Centralnego Zarządu Włókienniczego w roku 1947 klub sportowy Gumownia zmienił nazwę na Klub Sportowy Włókniarz Trzebinia. W podobnym czasie, w 1946 roku, powstaje klub sportowy Górnik Siersza z inicjatywy młodzieży i pracowników kopalni Artur. Na terenie sołectw gminy Trzebinia powstają drużyny piłkarskie. W 1945 roku Promyk Bolęcin, a w 1948 Błyskawica Myślachowice. Lata 50. to okres powstawania kolejnych nowych drużyn. Górnika Zbyszek w 1950, Budowlanych Górka w 1951, Zakładowego Klubu Sportowego Stal Trzebinia w roku 1953 oraz Klubu Sportowego Kolejarz Trzebinia w roku 1955. Huta się rozbudowuje i rozrasta. Dysponuje środkami finansowymi umożliwiającymi dofinansowanie piłki nożnej. Działacze Stali podkupują zawodników Włókniarza, co w efekcie kilkunastu miesięcy doprowadza do fuzji obu klubów, a w zasadzie do przejęcia konkurencyjnego klubu Włókniarz. Część zawodników przechodzi do Stali Trzebinia, część przechodzi do Kolejarza Trzebinia, a niektórzy kończą karierę sportową. Stal w tym samym czasie buduje swój stadion przy ulicy Kościuszki i jego budowa kończy się w roku 55. 13 października roku 57 Stal Trzebinia rozegrała ostatni mecz pod tą nazwą i od wiosny roku 58 następuje zmiana nazwy na Hutnik Trzebinia. W roku 1961 w kolejnym sołectwie powstaje klub piłkarski Ruch Młoszowa, który zaprzestaje działalności w roku 68, ale odradza się pod tą samą nazwą w roku 94. Od lat 60. na lokalnym rynku zaczynają ze sobą konkurować Hutnik Trzebinia i Górnik Siersza. I trwa to przez 4 dekady, aż do fuzji klubów w roku 2000. W latach 70. na terenie miasta i gminy Trzebinia działają te same kluby piłkarskie. W latach 80. do istniejących drużyn dołącza klub piłkarski pod nazwą Dolina Niesłowice 3 sierpnia 1981 roku, który po przeniesieniu do sołectwa Lgota przyjął nazwę Korona Lgota. W 1987 roku powstaje drużyna Old Boyów Manhattan Trzebinia. W latach 90. drużyny piłkarskie miasta i gminy Trzebinia biorą udział w ligowych rozgrywkach, a także w ramach współpracy z bliźniaczym miastem francuskim Billy Montigny rozgrywają mecze towarzyskie we Francji.
Od sezonu 2000-2001 w wyniku fuzji klubów Hutnik Trzebinia i Górnik Siersza powstaje Miejski Klub Sportowy Trzebinia Siersza, który jest statutowo zobowiązany do kultywowania tradycji historycznych obu klubów. Od 1 lipca 2017 ze względów marketingowych skrócono nazwę do MKS Trzebinia. Jednocześnie mieszkańcy Sierszy po tej fuzji odczuwali brak istnienia na terenie Sierszy własnego klubu piłkarskiego. Dlatego też z inicjatywy Mieczysława Starniowskiego, dawnego piłkarza Górnika Siersza, w dniu 26 maja 2014 roku narodził się Uczniowski Klub Sportowy Górnik Siersza. 5 grudnia 2022 roku w Trzebini miała miejsce uroczystość z okazji zakończenia inwestycji pod nazwą Budowa pełnowymiarowego boiska do gry w piłkę nożną ze sztuczną nawierzchnią wraz z oświetleniem.
Zawsze podnoszona była kwestia związana z potrzebą zbudowania takiego obiektu, który wpisze się w oczekiwania stawiane przez społeczeństwo. Piękny, nowoczesny, pełnowymiarowy stadion do gry w piłkę nożną ze sztuczną nawierzchnią i oświetleniem. To dopiero, kochani, początek tego, co chcemy, aby w tym mieście dobitnie zaczęło być niejednokrotnie podkreślane, ale i również z pełną konsekwencją realizowane, spełniając te oczekiwania.
Brawo, proszę Państwa.
Dziękuję panie wojewodo za wsparcie okazane. Bardzo dziękuję panie. Będziesz na tutaj. Dziękuję.